Cześć! Dzisiaj sobie kupiłam nowego Littlest Pet Shopa, a jest nim owieczka. Więc zacznijmy rozpakowywanie. No, trzeba tutaj rozpakować chwilkę. Jeszcze. Będzie mi potrzebne coś, albo nie. O, tutaj jest może. Albo najpierw zobaczyć, jakie jest. Nie piszę, no trudno. Więc tutaj trzeba... O, tutaj się... O. Dobra, teraz to trzeba wyjąć. I mamy. Zobaczymy, czy jest naklejka. O, nie dali plakatu, no trudno. Teraz zobaczę, czy chociaż jest naklejka. Jest! Kotek. Miau! No dobrze. I teraz wyjmę jej sałatkę. A! Jest sałatka. Tak wygląda. Dobrze. I teraz owieczka. Ale ją przyczepili. O, trudno, trzeba będzie jakoś się z tym uporać. Chwileczkę. Jeszcze sekundkę, gotowe. I tak wygląda owieczka. Cześć, jestem owieczka. <laughs> No dobrze, więc mój dzisiejszy zestaw wygląda tak. Gdzieś położę, żeby się oparło. No dobra. Owieczka, sałatka i naklejka. No więc co jeszcze miałam powiedzieć? No więc pa pa!